Cześć, tutaj WoodGlinEpoxy, czyli Tomek, czyli ja. Słuchajcie, tu zaczęliśmy, to skończyliśmy na zegarze. Tu jest zegar. Ale chcecie obserwować po więcej? To zapraszam. Dajcie lajka, dajcie obserwację. Tu będzie zegar. Zegar już tutaj wziąłem was na ładowanie, bo mi telefon pada, ale to mniejsza o to. Tutaj już mam cyferki. Każda cyferka będzie przyłożona. Będzie motyw, motyw księżycowy, bardzo tajemniczy. Tu też następna cyferka. Tu trójeczka. Nie, to jest dwanaście. To jest dwanaście. Tu u góry dwanaście. I number three. Three. Także myślę, że wyjdzie coś z tego bardzo fajnego. Motyw księżycowy bym sobie życzył. Na razie te kamyczki schną, one tu są zalane. Tu będzie fio-, nie fioletowy, tylko szary z białym. Tutaj jak takie fiki miki będzie. Mam nadzieję, że ta żywica epoksydowa szybko się wyschnie. Na razie jest wszystko w tłoczni, ale czekamy, aż wyschną kamyczki i później będziemy zalewać, przykle-, przyklejać i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, z żywicą epoksydową nie ma, nie ma żartów, więc uważajcie, róbcie w maseczce, bo miałem wiadomość wczoraj, że jedna pani źle się poczuła, ale już jest dzisiaj dobrze. Także e, uważajcie. E, no i co? Motyw księżycowy, żywica epoksydowa, szara, biała. E, co z tego wyjdzie, to już niebawem zobaczycie. E, zegar, zegar na ścianę i będzie gitara. Pozdrawiam serdecznie. Hej!